Tak jak obiecałem, zagram dla was jeszcze rundę na Doom. Dooma. Tamten filmik wstawiłem. To jest kolejna runda, bo obiecałem. No, jak nie wiecie, o co chodzi, to wbijajcie na pierwszy odcinek. A i zapomniałem dać wcześniej i teraz. Zasubskrybujcie i dajcie łapkę w górę, proszę. Sorry, że tak mówię, po prostu nie wiem, zależy mi. Dobra. Jestem Doomem znowu. Ja nie chcę być Doomem. No bo ja nie dostanę artefaktu. Nie będę pewnie Doomem, więc po co ja mam być? No jak ludzie tam już idą. Ja nie ma szans. Chyba, że go wybiję. Artefakt został przyjęty. Jestem Doomem! Jestem Doomem! No to zajebiście! Rozdupiamy ich! Ja jestem Doomem! No to zajebiście! Widzowie, jestem Doomem. Pierwszy raz. Doom.
Ej, zginąłem, widzowie. Widzowie, byłem Doomem. Chociaż wiem, tylko jednej mocy nie przetestowałem. Zabił mnie jakiś głupek. Ale byłem Doomem, to zajebiście. Chociaż się cieszę, że Doomem byłem. Pierwszy raz Doomem byłem. Widzowie. Mamy Dooma, dobra. Sorry, sorry. Ja takich rzeczy nie mówię na YouTube. Dobra, dostał. Dostał. Leży. No nie, gdzie ja rzucę. Dobra, zabity. Leży. Po prostu teraz się przebudziłem, bo byłem tym Doomem przecież. Ja idę ich rozwalać. I my chyba to wygramy. A to tak szybka ta runda coś. Dobra, leży. Mam 3 kile. A, tu nie ma. Ja myślałam, że jest właśnie. Jakiś typo. No co? Nie, zabił mnie. Ale zajebiście. Byłem Doomem. To jest dobre. Bo jest minus, że bohaterów jest nieskończoność, a nas jest kilku. Ale chociaż jak to myślę. Ale jak zbierzemy, to ich nie będzie nieskończoności.
No i kto mi zabrał? Ale my już mamy Dooma. Już mamy Dooma. Ja już mam Dooma. Sorry. Nie, sorry za to po prostu. Mój brat do mnie dzwonił też, ale przez swój numer telefon. Co to? Nie komentujcie, proszę. Proszę bardzo. Mi na was zależy. No to ten dom. Gdzie są ludzie? Jezu, ale ten dom jest wielki. Jest. Może tam ktoś jest? Nie ma. Jest tam ktoś? Lecimy do nich. Ja umiem grać w Fortnite. Tylko korzystam z tych rękawic, one są fajne. Mocne. Chodź tu. Dobra. Zabiłem. Ale prawie mi typ zabrał. Nie, co ja zrobiłem? Gdzie jest ten Iron Man? Dobra, Iron Manów, znaczy bohaterów nie ma nieskończoność. Zaraz. Zaraz ich nie będzie. Pa! O, gdzie, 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 gdzie? Nie, no nie. No jak to? No tego się nie da, widzowie, pokonać. To jest przepotężne. Serio. Widzowie. Pamiętajcie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. I napiszcie w komentarzu #Sigma. No gin, śmieciu bita. No i dobrze, zginęła.
Zaraz tam lecimy artefakt. Ale zbieraj ten artefakt. Zbieraj. Bliziutko, bliziutko. Bliziutko. Bliziutko, doktor Doom padł. Co ty pierdolisz? Doktor Doom padł. Serio, lecimy tam po Dooma, żeby ktoś zdobył chociaż Dooma. Muszę to być ja, ale muszę uważać po odradzanie. Kto jest Doomem? Co jest? Tu jest Doom. Nie ja powinienem być Doomem? Ja powinienem być Doomem, się dałem. Ja się dałem, bo ja myślałem, że jestem Doomem, że ja będę Doomem. A ja nie jestem Doomem. To bot jest. Dobra, ja chcę, widzowie, zginąć. Po prostu mam dosyć. Co? Niech mnie zabiją. Dwóch jest. Niech mnie zabiją, będzie superowo. Ja chcę zabić się, bo może to jest bot Doom. Dlatego jest, został jeden. Typu. Serio, jestem taki, że co jest grane? A dobra.
Bombardować go, bombardować go, bombardować go. Doom wygrał, widzicie, widzowie, ale mamy S. Kolejną rundę wygraliśmy. Serio. Fajnie. I nie zapomnijcie zostawić na tamtym filmiku subskrypcji i łapki w górę. Bo zapomniałam wam to powiedzieć. No, widzowie, widzowie. Mam nadzieję, że jutro będzie fajnie. Dobra. No i dzisiaj to na tyle. Może potem shortsa nagram jakiegoś. No, albo potem nagram Battle Royale. No to dzisiaj na tyle. Bye bye, widzowie.